Cześć kochane i kochani, witajcie w moim filmiku, w moim filmiku, na moim kanale, w nowym filmie Ulubieńcy miesiąca kwietnia, Boże, miesiąca maja i ulubieńcy ostatnich w sumie takich jakichś tam wcześniejszych miesięcy, z tego względu, że przyznam Wam się, że nie pamiętam, kiedy ostatnio nagrywałam ulubieńców, więc myślę sobie, że dzisiaj jest najwyższa pora, żeby coś takiego nagrać. W miesiącu maju, jak i w miesiącu czerwcu teraz, początkiem czerwca, raczej stawiałam na pielęgnację. Mój makijaż ostatnimi czasy jest naprawdę bardzo minimalistyczny. Jeżeli już, no to wiadomo, że jest to podkład, puder, lekkie ocieplenie raczej niż konturowanie. I stawiam raczej właśnie na pielęgnację i jeżeli chodzi o makijaż, to w makijażu stawiam raczej na brwi, żeby one były dobrze wyregulowane, henna przede wszystkim oraz pielęgnacja mojej twarzy. Zacznę może od takiej pielęgnacji, bo tutaj w koszyczku przygotowałam sobie kosmetyki, które są godne uwagi, warte uwagi. Mam nadzieję, że coś tutaj fajnego podłapiecie. W moim ostatnim vlogu z Krynicy dostałam pytanie, czym uzupełniałam brwi. Wtedy miałam tylko i wyłącznie hennę i ostatnimi czasy, kiedy raczej nie maluję się tak mocno, kiedy staram się tak jak najbardziej naturalnie to wszystko podkreślić, stawiam raczej na hennę i hennę, hennę, którą używam już od długiego czasu. Jest to henna żelowa marki RefectoCil. Po prostu to jest miodzio. Uwielbiam tą hennę, ona mi się najdłużej trzyma. Testowałam już dużo innych produktów tego typu i jednak ta henna sprawdza się najlepiej. Ja mm, mieszam dwa odcienie, Natural Brown oraz e, grafitową. E, no i oczywiście do tego są, jest, są te takie właśnie kropelki, aktywator. E, I wtedy, kiedy trzymam dłużej tą hennę na moich brwiach, to efekt jest naprawdę świetny, już nie potrzebuję malowania brwi, więc mój ulubieniec ostatnich miesięcy to jest na pewno zdecydowanie henna RefectoCil. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to tak patrzę, co, ty w to, co w tym moim koszyczku tutaj się znalazło i nasunęło się naprawdę bardzo dużo kosmetyków z pielęgnacji. Jeżeli chodzi o pielęgnację, kosmetyków Bielenda. Przede wszystkim ostatnio miałam możliwość wypróbowania i przetestowania nowości Carbo Detox. Jest to tutaj w tym przypadku pasta myjąca, pasta węglowa, taka trzy w jednym. Ją możemy używać jako pasta, jako peeling oraz jako maseczkę e, matującą. Aktywny węgiel, glinka zielona przeznaczona do cery mieszanej i tłustej, czyli coś dla mnie. Ja z tej serii z Bielendy z Carbo Detox dostałam jeszcze krem, żel e, i kremu na razie w ogóle nie otwierałam. W każdym razie ta pasta, ja ją używam codziennie praktycznie, e, w zależności jaki chcę efekt. Jeżeli chcę uzyskać, chcę po prostu, e, czuję, że moja skóra potrzebuje maseczki, to wtedy nakładam ten, tą pastę e, na całą twarz, czekam, aż ona sobie troszeczkę tam osiądzie i wtedy ją zmywam, używam jej jako maseczki. Raczej przeważnie staram się ją używać i używam jako taki, taka pasta peeling, ponieważ ona ma naprawdę takie bardzo drobne Takie jakieś zmielone właśnie te drobinki właśnie chyba tego węgla. I kiedy peelinguję tą moją twarz do tego momentu, że ta pasta już tak jakby troszeczkę zastygała, później jak zmywam, to słuchajcie, naprawdę moja skóra jest tak oczyszczona, tak gładziutka, że nawet ostatnio szwagierce mówiłam, że mam tak gładką buzię, że naprawdę Wam ją polecam. Także pasta z tej serii, serii Carbo Detox jest jak najbardziej na tak, ja ją używam, tak samo zresztą ten żel myjący, też go używam. Co do kremu jeszcze się nie wypowiem, bo jeszcze nie używa, używałam, a słyszałam różne opinie, nie, nie, nie zawsze pozytywne, więc jestem ciekawa i na pewno będę testować. W każdym razie pasta Carbo Detox, ta węglowa, mogę Wam ją serdecznie polecić, bo tak jak mówię, jak ją użyjecie jako bardziej taką maseczkę, to ona świetnie działa na naszą skórę. Dalej, przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o kremy, to powiem Wam szczerze, że używam różnych kremów na dzień raczej, tak samo też ostatnio w sumie powróciłam do tego kremu z Bielendy Algi Morskie. Jest to oczywiście krem nawilżający, bardzo delikatna, żelowa, taka lekko żelowa konsystencja. Dzisiaj też go mam przed makijażem nałożonym. I powróciłam z powrotem do tego kremiku, ale na duży plus zasługuje wzmianka właśnie o serum z Bielendy. Jest to Glikol plus witamina C, ta seria w sumie niedawno tak całkiem wypuszczona. Jest to serum na noc, serum odmładzające, stabilna witamina C. On tutaj jest z kwasem glikolowym i ja to serum, uży-, serum y, używam na noc. Jest tak wydajne, popatrzcie, ile mi dopiero się go je, jego zużyło. Jedna pompeczka zdecydowanie wystarcza na rozprowadzenie tego produktu po całej twarzy. Efekt jest taki, że utrzymuj, mm, uzyskujecie takie lekkie napięcie waszej skóry. To serum również niweluje zaczerwienienia, różne przebarwienia i redukuje, coś tam działa przeciwzmarszczkowo. Ja go używam od około miesiąca czasu właśnie na noc i zauważyłam, że jednak ta skóra moja naprawdę dużo lepiej wy-, wygląda. I tak samo na moim czole, gdzie często mi wyskakiwały takie, takie lekkie podskórne jakby wypryski. Moje czoło jest takie problematyczne. Tak jest problematyczne, że zazwyczaj właśnie na czole wyskakują mi jakieś lekkie, e, niechciane wypryski. I od momentu, kiedy używam właśnie to serum, zauważyłam, że jest ich mniej. Nie, że one zlikwidowały się totalnie, natomiast jest ich mniej. Są to naprawdę jakieś trzy, cztery takie bardzo delikatne wypryski, ale ogólnie mogę Wam serdecznie polecić to serum, ono jest na noc, no i że ono jest z kwasem glikolowym, to raczej e, używamy je na noc typowo, nie na dzień, bo wiadomo, że jak już jest słońce, jak już się ciepło robi, upały, to nie są zalecane właśnie kwasy, chyba że mocny film, filtr, e, <clears throat> przepraszam, mocny filtr na twarzy. E, ale ja z tego serum jestem jak najbardziej zadowolona. Jeżeli chodzi o pielęgnację dalej, e, włosy, dobra, to użyłam, zużyłam w tym miesiącu e, maskę taką z Joico.
Jest to maska odbudowująca i przedłużająca trwałość koloru. Natomiast to, co ja zauważyłam, to to, że ta maska mi tak pięknie wygładzała włosy, tak pięknie nabłyszczała, że ja sięgnę i kupię sobie kolejne opakowanie właśnie tej maseczki, bo żadna maska, jakie do tej pory używałam, właśnie przeróżne maski, nie, nie dawała mi tak pięknego efektu moich włosów, jak właśnie przy użyciu dokładnie właśnie tej maski. Także Wam ją polecam. To są ogólnie troszeczkę droższe kosmetyki do pielęgnacji włosów, ale po tą maskę na pewno sięgnę i po tą maskę, tą maskę na pewno kupię. Teraz w tym momencie testuję ten taki drogi zestaw właśnie do włosów, przeciw wypadaniu włosów. Na razie go używam. Może faktycznie wypada mi trochę mniej tych włosów, także zobaczymy. Mam nadzieję, że po miesiącu czasu będę mogła coś więcej Wam na ten temat powiedzieć. Więc dobra, jeżeli chodzi dalej o pielęgnację ciała, to słuchajcie, po prostu kolejny peeling z Bielendy. Tak jak w przypadku tych peelingów z Bielendy, on miał taką fioletową, kurczę, coś tam o kąpieli. Też był po prostu świetny. To jest taki zdzierak, taki zdzierak, po prostu takie mocne drobinki jakby cukru miał właśnie, bo to jest peeling oczywiście cukrowy, vegan friendly. E, niby tutaj jest z arbuzem, natomiast ja tutaj nie wyczuwam arbuza. Są to jakieś fajne owoce, natomiast to na pewno nie jest arbuz. E, ten peeling nie zawiera też w sobie takich tłustych olejków, więc to mi się naprawdę bardzo podoba i ja dużą uwagę zwracam na to, żeby właśnie peelingi nie miały w sobie olejków. Z tego względu, że ja peeling robię zawsze przed nałożeniem samoopalacza, a jak wiecie, żeby nałożyć samoopalacz, żeby on się Wam dobrze trzymał, to nie jest zalecane smarowanie czy też natłuszczanie Waszego ciała przed zastosowaniem właśnie e, samoopalacza. Dlatego ten peeling mi się sprawdza naprawdę genialnie. Po pierwsze mocno e, ujędrnia tą naszą skórę, napina, po-, pobudza ją do prawidłowego krążenia, bo jest naprawdę, to jest totalny zdzierak, bardzo gruboziarnisty peeling i czasem jak w połączeniu ten peeling z tą taką moją szorstką rękawicą, którą kiedyś ym, kupiłam, y, kiedy właśnie używam peeling i tą szorstką rękawicę, to jest aż bolące, ale naprawdę świetnie złuszcza martwy naskórek, pielęgnuje, napina, wygładza. Świetny, świetny, świetny. To jest właśnie peeling z tej serii Vegan Friendly, także mogę Wam polecić. I tak jak właśnie w przypadku samoopalaczy, kiedy już po dłuższym czasie używania samoopalaczy widzę, że ta skóra jest troszeczkę przesuszona, wiadomo, że trzeba ją nawilżać, to w tym momencie przyszła mi z pomocą właśnie ta emulsja natłuszczająca z Oillan. Raz w tygodniu robię sobie właśnie taką lekką kąpiel, dolewam troszeczkę tej właśnie ciekłej parafiny, tej emulsji natłuszczającej i ta moja skóra jest fajnie nawilżona, gładziutka, delikatna, nie ma już tego takiego efektu lekkiego przesuszenia na nogach i to mi się naprawdę bardzo fajnie sprawdza. Oczywiście też możecie do takiej kąpieli dodać jakiekolwiek inne olejki i tak dalej, natomiast że ja mam to, to powiem Wam szczerze, że to się naprawdę bardzo fajnie sprawdza, także to jest ta emulsja natłuszczająca z Oillan.
I pamiętajcie, od-, odsyłam Was tutaj do tego, do mojej recenzji właśnie z kosmetykami Oillan, ponieważ do końca czerwca bodajże trwa fajna promocja, że jak wydasz siedemdziesiąt złotych na kosmetyki Oillan, to w tej samej cenie możesz sobie wybrać, e, właśnie inne kosmetyki, czyli tam był, to, to była akcja Oillan kupujesz, podwójnie zyskujesz, więc zas-, zachęcam Was, żebyście sobie zerknęli. Ja w opisie Wam jeszcze zostawię linka właśnie do tej ak-, ak-, akcji promocyjnej, bo myślę, że warto skorzystać. Em, no i dobra, jeżeli jesteśmy właśnie przy takich produktach bardziej brązujących, samoopalających, to pokażę Wam trzy kosmetyki, e, trzy takie jakby produkty właśnie brązujące. Lato się zbliża wielkimi krokami, ja ostatnimi czasy non-stop sięgam po jakieś balsamy brązujące, mgiełki samoopalające, samoopalacze i tak dalej. I mam trzy ciekawe, świetne produkty Wam do pokazania. Po pierwsze coś, co zużyłam praktycznie już do końca e, i muszę kupić sobie nową butelkę, bo to jest po pierwsze e, bardzo fajnie nawilża, e, nie tworzy plam, naprawdę efekt jest bardzo, bardzo ładny. Jest to Lirene brązująca mgiełka olejkowa duo formuła z bursztynem. To jest taka, taki samoopalacz dwufazowy. Trzeba go wstrząsnąć, żeby ten olejek zmieszał się z tym produktem brązującym. Daje on stopniowy efekt właśnie opalenizny, tylko że mm, zauważyłam, że kosmetyki właśnie z Lirene, czy też nawet czasami z Bielendy dają troszeczkę bardziej e, opaleniznę wpadającą w pomarańczowe tony niż w brązowe. Niż przy brązowe zaraz Wam pokażę, ale ogólnie z tego efektu naprawdę byłam bardzo zadowolona, tylko musiałam uważać, żeby, bo jak tak używałam tego sama, samoopalaczu trzy dni pod rząd, to ta opalenizna już była troszeczkę bardziej pomarańczowa, więc e, tą mgiełkę Wam na pewno polecam, tylko musicie uważać, jak ją używacie. Nie, że codziennie przez tam przez tydzień czasu i tak dalej.
Dobra, musiałam zmienić sprzęt, ponieważ w kamerze mi padła bateria. Mam nadzieję, że jakość nie będzie się za bardzo różniła, więc powracamy do tej mgiełki. Tak jak mówię, ona daje naprawdę bardzo ładny efekt, bez smug, bardzo naturalny, tylko musicie po prostu uważać, żeby nie używać jej przez siedem dni w tygodniu codziennie. Lekkie takie odstępy, żeby nie przesadzić, żeby właśnie ten efekt nie był taki bardzo pomarańczowy. Koszt tej mgiełki to jest około dwadzieścia siedem złotych chyba, z tego co dobrze pamiętam, ale naprawdę świetnie nawilża, nie czuć tego smrodu takiego typowego samoopalacza i mogę Wam ją polecić, bo tak jak zresztą widzicie, ja już ją mam na wykończeniu. I tą mgiełkę też używałam bardzo często wtedy, kiedy gdzieś tam użyłam samoopalacza w piance, w musie i gdzieś tam miałam lekki zaciek. To wtedy wstrząsałam właśnie tą mgiełką, spryskałam to miejsce, gdzie pojawił się zaciek i zostawiłam po prostu do wchłonięcia i Ta, ten taki lekki zaciek się po prostu niwelował, także to jest bardzo fajny sposób na e, takie lekkie zniwelowanie jakichś tam plam. E, kolejnym samoopalaczem, który już wykańczam, jest to samoopalacz, e, to nie jest ogólnie mm, marka Vita Liberata, ale to też jest jakiś tam dystrybutor N K D S K N, em, Tinted Tan Mousse. Jest to pianka, e, bardzo szybko się wchłania. Ojej, tu mam już chyba, nie wiem, no minimalnie, może tyle mi jej zostało, bo niestety też ją używałam bardzo często i naprawdę efekt jest bardzo, bardzo ładny. I tak jak w przypadku tutaj tej, tej mgiełki z Lirene, efekt robi się troszeczkę bardziej pomarańczowy, to tutaj przy tym musie, tak jak i w przypadku Saint Moriz, który używam w tym momencie też, to efekt po tym samoopalaczu daje piękny, brązowy, ładny, naturalny. I tam ten samoopalacz kosztuje około sześćdziesiąt złotych, więc nie ma jeszcze tragedii. Jeżeli byście były zainteresowane, ogólnie wszystkie linki do tych kosmetyków Wam zostawię na dole, żebyście sobie mogły gdzieś tam się rozeznać cenowo i jakie one mają działanie, opinie i tak dalej. Ale ten samoopalacz też mi się świetnie sprawdza, bo daje naprawdę bardzo ładny brązowy efekt, szybko się wchłania, nie pozostawia tej takiej tłustej formuły, bo na przykład już ta mgiełka zostawia taką tłustą formułę. Ja ją nakładałam na noc, rano oczywiście po każdym samoopalaczu biorę kąpiel, żeby zmyć tą taką breję, która zostaje na naszej skórze, żeby ciuchy się nie pobrudziły i naprawdę bardzo fajnie się to sprawdza. No i jeszcze coś nowego, też co ostatnio nabyłam, co dostałam właśnie od marki Bielenda, jest to Magic Bronze, dwa w jednym nawilżający krem brązujący do ciała, który nawilża i brązuje i powiem Wam szczerze, że zapach tego samoopalacza jest po prostu genialny. On pachnie orzechami włoskimi. Takim orzechem, takim migdałem lekko i lekko zalatuje nawet cynamonem. Bardzo mi się podoba ten zapach, jest taki słodki i mm, ja tego akurat balsamu brązującego używam e, tak między przerwami w używaniu samoopalacza, kiedy na przykład nie używam tego dnia samoopalacza na noc, to na noc nakładam sobie właśnie ten balsam brązujący, wtedy ten efekt mojej takiej opalenizny dzięki samoopalaczom e, utrzymuje się dłużej, e, bo wiadomo, jak już dłużej na przykład nie używacie samoopalacza, zaczynają się robić takie lekkie plamki, ponieważ ten samoopalacz Wam schodzi, więc też trzeba pamiętać o tym, żeby robić peeling, to wtedy na pomoc właśnie przychodzą balsamy brązujące. Tak w międzyczasie właśnie, kiedy nie używam samoopalacza, sięgam po balsamy brązujące i ten balsam naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, ładnie pachnie, fajnie nawilża, no ale też trzeba uważać, żeby nie przesadzić, żeby dobrze rozsmarować każdy produkt brązujący, żeby nie porobić sobie plam. No i tak, jeżeli jesteśmy już przy ciele, przy nogach, ostatnie dni, ostatni czas był dosyć ciepły, chodziłam w krótkich spodenkach albo w spódniczkach, sukienkach i tak dalej i chcę, chciałam wtedy, żeby moje nogi bardzo ładnie wyglądały, opalone, żeby były, żeby się błyszczały.
No i wtedy sięgałam po taki balsam, jest to Luxury Paris, dostępny w sieci Rossmann i chyba też kiedyś był w Biedronce. Jest to balsam z drobinkami złota, rozświetlający balsam z drobinkami złota. Ten balsam ma, balsam ma w sobie naprawdę bardzo, bardzo dużo takich drobinek rozświetlających. Kiedy posmarowałam sobie nogi, moje nogi naprawdę bardzo ładnie wyglądały, ale później poszłam umyć ręce i w dalszym ciągu na moich rękach, na moich dłoniach były te takie drobinki złota. Dlatego wtedy muszę skupić się na tym, żeby dobrze te dłonie umyć, żeby gdzieś tam się nie pobrudzić, ciucha i tak dalej, bo wtedy będzie się wszystko świecić. Ale bardzo ładnie, bardzo fajnie się wchłania ten balsam, zostawia piękną, naprawdę złotą, taką lekką poświatę na nogach, nawilża, no i jest bardzo wydajny. On chyba też dużo nie kosztował. Także to by było to. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pielęgnację, to chyba będzie tyle. Pokażę Wam teraz trochę rzeczy z kolorówki, bo jak wiecie, mój makijaż ostatnimi czasy to jest naprawdę minimalistyczny makijaż, ale zdarza mi się po prostu pomalować, nawet tak make-up, no make-up. No i na pewno ostatnio bardzo często sięgałam po podkład właśnie z Bielendy. Jest to Nude Match i ostatnio będąc nawet w Rossmannie chciałam szwagierce kupić ten podkład i sobie drugą buteleczkę, ale niestety ten akurat podkład był już wybrany, została tylko ta wersja cover i matte. No i ogólnie zauważyłam, że ten podkład ja też mam w kolorze jasny beż zero jeden i on jest jaśniejszy od tych jedynek cover i matte, więc mogę Wam go serdecznie polecić. Bardzo lekki podkład, e, ładnie wyrównuje koloryt skóry, tylko trzeba uważać, że jak już nałożycie ten podkład, żeby gdzieś się nie dotykać tutaj po twarzy, bo wtedy on się ściera. Ja też zauważyłam, jak używałam właśnie tego podkładu i nosiłam okulary przeciwsłoneczne i gdzieś tak chciałam założyć jedną ręką e, i tym uchwytem, co za ucho, smyrnęłam sobie tutaj po prostu przy twarzy, to mi się zrobiła lekka plama. To jest naprawdę bardzo delikatny podkład ym, i ja go naprawdę bardzo często używam, tylko wtedy, kiedy go używam, muszę uważać, żeby nigdzie twarzy nie dotknąć, bo zaraz on się ściera po prostu. Ale ogólnie jest naprawdę bardzo fajnym podkładem, bardzo leciutkim, nie zapycha, fajny, naprawdę polecam dziewczyny. Kosztuje niecałe dwanaście złotych, także ja jestem z niego naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Jeżeli jesteśmy przy makijażu, to ostatnio przeprosiła, przeprosiłam się w ostatnim miesiącu z bronzerem Bahama Mama z The Balm, ponieważ przez długi, długi czas go nie używałam, bo myślałam, że on jest za ciepły, a w tym momencie, kiedy zrobiło się ciepło, kiedy jestem bardziej opalona <laughs> tymi samoopalaczami, to sięgam właśnie po ten bronzer do konturowania, bardzo delikatnego zresztą wykonturowania, bo ja raczej skupiam się na takim ociepleniu.
I dzisiaj tak samo mam ten bronzer nałożony, także przeprosiłam się z nim i w ostatnim miesiącu praktycznie cały czas sięgałam po ten bronzer. Odstawiłam mój piękny, ukochany bronzer, bronzer z Too Faced Chocolate Soleil na rzecz właśnie tego i tego używam. I tak jak Wam pokazywałam w moim ostatnim filmiku, jeżeli chodzi o makijaż dzienny, w ostatnim miesiącu też bardzo często sięgałam właśnie po taki bronzer wypiekany z Glazel. Linka w, w tamtym filmiku Wam zostawiłam na dole i te bronzery na stronie Gla-, Glazel możecie szukać jako pudry, po prostu pudry w kompakcie numer dziewięć. On ma bardzo ładne, lekko satynowe wykończenie, zresztą dzisiaj też go mam na twarzy nałożonego bardzo delikatnie i ten efekt właśnie w takie cieplejsze dni mi się naprawdę bardzo fajnie sprawdza. Także bronzer z Glazel, jeżeli chcecie go zobaczyć bardziej w akcji, to odsyłam Was do mojego ostatniego filmiku z makijażem codziennym. No i słuchajcie, Golden Rose, Golden Rose Highlighter Stick, rozświetlacz, który również mam nałożony zwilżoną gąbeczką na szczyty kości jarzmowych, po prostu cudo. Cudo, cudo, piękną taflę on daje, zresztą możecie to chyba zobaczyć. Niesamowicie wydajny, bardzo duży produkt, bo zobaczcie, jego tu jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Wystarczy niewielka ilość, żeby taki ładny efekt uzyskać. Koszt tego sticka to jest jakieś niecałe dwadzieścia złotych chyba, o ile się nie mylę. Linka Wam zostawię na dole, żebyście sobie zerknęły. Także Wam serdecznie polecam, jeżeli szukacie czegoś bardzo ładnego, żeby uzyskać taki efekt tafli, to serdecznie Wam polecam właśnie te sticki z Golden Rose. No i teraz jeszcze Wam pokażę trzy rzeczy z Golden Rose, które ostatnimi czasy też bardzo często używałam od momentu, kiedy je właśnie dostałam. Słuchajcie, po pierwsze te um, Golden Rose, te kredki, korektory. Ja w tym momencie co prawda nie mam żadnego korektora na twarz nałożonego. No nie, no dobra, może mam chyba ten z Catrice. Ale ten korektor, pomimo tego, że to jest korektor w kredce, raczej taki, powiedziałabym, lekko cięższy, o dziwo, na twarzy w ogóle nie wygląda na ciężki, rozprowadzony zwilżoną gąbką, daje naprawdę piękny, nieskazitelny efekt. Bardzo mi się podoba. No i cały czas po prostu tego używam, jak widzę, że gdzieś tam mam jakieś niedoskonałości i kiedy chcę taki bardziej trwalszy makijaż, to używam właśnie tych korektorów w kredce. Recenzja tych kredek jest na moim kanale, więc też ją Wam gdzieś tutaj podlinkuję. No i jeżeli chodzi o usta, o makijaż ust, to niestety, tak jak wspominałam Wam w filmiku z moim makijażem codziennym, e, niestety, ale e, nie mogę na ten moment używać pomadek matowych, dlatego sięgam wtedy po pomadki z Golden Rose z tej serii Sheer Shine z witaminą E, S P F dwadzieścia pięć, piękne, nawilżające pomadeczki satynowe. E, mój ulubiony odcień to jest zero cztery, to jest taki nudziak, właśnie tą pomadkę miałam w moim ostatnim filmiku.
One dają naprawdę bardzo ładne, takie metaliczne, zobaczcie, wykończenie, coś idealnego na lato, także polubiłam się z takimi pomadkami. One są naprawdę w bardzo dużej gamie kolorystycznej, niedrogo kosztują. Teraz na stronie Golden Rose widziałam, że jest promocja na nie. One chyba teraz są po dwanaście złotych. No popatrzcie, naprawdę bardzo fajne. No podobają się. Dzisiaj co prawda mam coś innego na usta nałożonego, tak na próbę nałożyłam sobie Golden Rose Matte Lipstick Crayon, czyli kredkę matową. Natomiast nałożyłam tą kredkę, ona teraz nie ma takiego ładnego efektu jak tutaj w opakowaniu. Dlaczego? Już Wam mówię, ponieważ też często sięgałam po Golden Rose, to jest taka Prep and Prime, taka baza pod pomadkę z witaminą E właśnie, że ona nawilża nam te usta i pod tą, pod tą kredkę właśnie nałożyłam tą pomadkę. To jest taka właśnie baza przeźroczysta i dzięki temu moje usta nie są przesuszone. Ona jest przeźroczysta, tak jak mówię, jest przeźroczysta, tylko że właśnie jak nałożymy tą bazę na usta i na to będziecie chciały nałożyć pomadkę matową, właśnie tą Crayon, to ten kolor nie będzie taki mocno intensywny, bo widzę, że on jest taki lekko półtransparentny. Natomiast e, bardzo fajnie się sprawdza, jeżeli macie właśnie lekko przesuszone usta, chcecie pomimo wszystko nałożyć pomadkę, to Wam polecam właśnie Golden Rose e, Prep and Prime. No i kochani, ostatnim moim ulubieńcem, który chciałabym, o którym chciałabym powiedzieć, będą to hybrydy. Hybrydy, jak widzicie w moich ostatnich filmikach ogólnie i na Instagramie, możecie zobaczyć, że w dalszym ciągu mam pazury hybrydowe. Niesamowicie się z tego cieszę, ponieważ znikło mi to uczulenie, tak jak Wam mówię, przy, przy, po użyciu właśnie tej maści Travocort. No i ostatnio sięgam cały czas po hybrydy marki Provocater, tutaj w tym takim dużym starterze. W tym momencie mam piękny odcień niebieskiego, jest to numer sześćdziesiąt osiem. To, co mi się podoba bardzo w tych lakierach, to to, że one mają naprawdę świetną pigmentację. Tutaj mam nałożone bardzo cienkie dwie warstwy, bez białej, bez białej bazy, bez białego lakieru pod spodem i zobaczcie, kolor jest po prostu świetny. Pigmentacja jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Paznokcie skróciłam i ta długość dużo lepiej mi się sprawdza. Także serdecznie Wam polecam, jeżeli zastanawiałyście się, czy wypróbować w ogóle te lakiery Provocater, to Wam je polecam, bo tak jak mówię, one mają naprawdę świetną, świetną pigmentację. Jak śledzicie mnie na moim profilu na, face, na Instagramie, to widziałyście, że już niejednokrotnie miałam te lakiery na paznokciach i każdy jeden naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, więc Wam je serdecznie polecam. E, ogólnie jeszcze takie podsumowanie na temat tych hybryd Provocater będzie na moim kanale. No i jeszcze myślę, że mogłabym tutaj wspomnieć o prezencie, który dostałam od mojej kochanej Ewy z Warszawy. Ewuń, bardzo Ci dziękuję. E, co prawda nie używam tej mgiełki cały miesiąc, ale Będzie jakiś tydzień czasu non-stop używam, od kiedy ją dostałam. Jest to mgiełka z Bath and Body Works Amber Blush. Dosyć słodki zapach, natomiast piękny, piękny, podoba mi się. Nie jest taki mulący, jest taki naprawdę lekko słodki, ale jest taka gdzieś wyczuwalna lekka nuta takiego lekkiego orzeźwienia. Ja na takie ciepłe dni zazwyczaj właśnie powracam do mgiełek zapachowych, odstawiam na jakiś czas po prostu perfumy, jakieś wody toaletowe, a sięgam wtedy po mgiełki i w tym momencie używam właśnie Amber Blush z Bath and Body Works. Piękna, duża mgiełka. Także Ewą, dziękuję Ci serdecznie za tą mgiełkę. Ja się już z Wami dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że podłapałyście coś ciekawego, jakiś kosmetyk, jakiś produkt, który, który chciałyście wypróbować, przetestować, a nie wiedziałyście, czy po niego sięgnąć, to ja Wam go serdecznie polecam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi nowościami, co się tam u mnie dzieje i tak dalej. Zapraszam Was oczywiście też na mojego Instagrama, bo na Instagramie dodaję dosyć dużo zdjęć. E, ostatnimi czasy nawet więcej niż na moim profilu na Facebooku, więc linka też Wam do Instagrama zostawię na dole. E, no i co? I trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Buziaki. Pa, pa.